Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Robert Lewandowski od kilku miesięcy jest cieniem samego siebie sprzed zaledwie roku, gdy występował w Bayernie Monachium. Choć dziś kapitan reprezentacji Polski jest nietykalny w FC Barcelonie, to jednak media nie wykluczają jego transferu. Czy Barca zdecyduje się na sprzedaż Lewandowskiego, jeśli nie wróci do formy? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Leo Messim, który wkurzył właścicieli Paris Saint-Germain, nietypowym warunku Zinedina Zidana oraz o przyszłości Arkadiusza Milika. Czy Polak w końcu pozostanie na dłużej w klubie? Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę, jeżeli dowiecie się czegoś nowego. Dzięki temu będę mógł się nadal rozwijać. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALLTV możecie odebrać pewne 1560 zł. Bonusy otrzymacie przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 1500 zł oraz dodatkowe 60 zł za wykonanie zadań po rejestracji. Świetną opcją jest także pierwszy zakład bez ryzyka do 100 zł. W skrócie, wygrana lub zwrot. Więcej informacji o promocji na sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie i w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Robert Lewandowski latem zeszłego roku przeszedł z Bayernu Monachium do FC Barcelony za sporą jak na zawodnika w jego wieku kwotę, aż 50 milionów euro. Początkowo działacze klubu z Hiszpanii mogli być zadowoleni z dokonanej inwestycji, ponieważ doświadczony napastnik zaczął momentalnie strzelać seriami gole dla nowego zespołu. W ostatnim czasie przestał jednak być już tak regularny. Na dodatek nie ma znaczącego wpływu na osiągane wyniki i w dużej mierze zawiódł oczekiwania kibiców w starciach z najmocniejszymi przeciwnikami na arenie krajowej oraz międzynarodowej. Z tego powodu zaczęły w mediach pojawiać się pierwsze spekulacje na temat ewentualnego wystawienia Roberta Lewandowskiego na sprzedaż. Na ten moment jednak wiemy, że Barca nie planuje sprzedaży Lewego i nadała mu status nietykalnego w kontekście zbliżającego się okienka transferowego. Niewykluczone jednak, iż Barca zdecyduje się sprzedać Polaka, jeśli ten nie wróci do swojej formy z początku sezonu. Takiej wypowiedzi w tym temacie udzielił Tomasz Ćwiąkała. Gdyby się okazało, że taki okres potrwa dłużej niż pół roku, na przykład rok, to zacznie się ciśnienie. Najpierw pojawiają się jakieś delikatne przecieki, to jest oczywiście na razie football fiction, ale tak to wygląda w kontekście Barcelony. Wyobraźcie sobie, że Manchester United albo Chelsea, czyli kluby, które potrzebują napastnika, składają ofertę 40 milionów euro za Roberta Lewandowskiego.
Jeśli ten nie podniesie swojej formy, to niektórzy zaczęliby się zastanawiać nad jej zaakceptowaniem. To po pierwsze, a po drugie dużo zależałoby od tego, czy wróciłby Leo Messi. Piłkarze mają różne role na boisku czy też w klubie. Jedni odpowiadają za atmosferę, inni za adaptację młodych zawodników do drużyny seniorów, a inni są prawdziwymi liderami. Lewandowski również ma takie funkcje, jednak poza nimi jest napastnikiem, który koniec końców będzie rozliczany z ilości zdobytych bramek i wpływie na sukcesy zespołu, a w tym aspekcie Lewy ostatnio zawodzi. Powodów gorszej formy Lewandowskiego może być kilka, jednak kluczowym jest uraz, z którym piłkarz zmaga się od dłuższego czasu. Mimo problemów zdrowotnych kapitan naszej kadry wychodził w podstawowej jedenastce. O tym, dlaczego tak się działo, opowiedział Xavi Hernandez. Był w gorszym stanie, rano wydawało się, że nie będzie mógł zagrać. Poczynił spektakularny wysiłek i wykazał ogromne zaangażowanie dla drużyny. Nie jest to pierwszy raz, kiedy w tym sezonie grał w gorszym stanie, ale on zawsze chce grać i pracuje w tym celu. Na pewno problemy z plecami miały wpływ na jego wydajność. To normalne, że kiedy nie masz dwóch lub trzech ważnych piłkarzy, w sposób nieunikniony jest to odczuwalne, nawet bardzo. Tworzenie okazji dla Roberta i innych napastników jest kluczowe dla naszej gry. Dziwi, że informacja odnośnie problemów zdrowotnych Roberta Lewandowskiego wychodzi dopiero teraz na światło dzienne, kiedy spadła już na niego spora fala krytyki. Być może klub ukrywał to w obawie przed innymi rywalami, a być może sam Lewy nie chciał szukać wymówek swojej gorszej dyspozycji. Czy polski napastnik opuści FC Barcelonę? Na ten moment nic na to nie wskazuje. Jednak aby tak pozostało, Lewandowski musi wrócić do swojej poprzedniej dyspozycji. A według Was co się dzieje z Robertem Lewandowskim? Dlaczego Lewy zaliczył taki regres na przestrzeni ostatnich miesięcy? Czy Waszym zdaniem Polak odnalazłby się w innym klubie po ewentualnym odejściu z FC Barcelony? Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Leo Messi podpisał w 2021 roku dwuletni kontrakt z Paris Saint-Germain. Jego pobyt we francuskim klubie nie jest takim pasmem sukcesów, jakiego oczekiwano. Zespół ze stolicy Francji wciąż dominuje na krajowym podwórku, ale inaczej wygląda sytuacja na międzynarodowej arenie. Messi od lata może bez przeszkód podpisać kontrakt z nowym pracodawcą. W mediach zaczęły się pojawiać pierwsze informacje o możliwym powrocie piłkarza do FC Barcelony. Co ciekawe, w ostatnim czasie na ten temat wypowiedział się sam Robert Lewandowski. Już mówiłem, że dla mnie Messi jest częścią Barcelony i jeśli wróci, byłoby to fantastyczne nie tylko dla fanów, ale także dla nas. To jest jego dom i potrzebujemy takich graczy jak Messi, więc mam nadzieję, że zagram z nim w przyszłym sezonie. Z tego też powodu coraz większe napięcie zaczyna się pojawiać na linii PSG Leo Messi. Takie informacje podał dziennikarz znanego hiszpańskiego programu El Chiringuito, Juan Fesan.
Władze zespołu ze stolicy Francji mają być bardzo niezadowolone z faktu, iż Argentyńczyk rozmawia za ich plecami w sprawie ewentualnego transferu do Barcelony. Jego ewentualnemu powrotowi do Blaugrany mogą jednak przeszkodzić pieniądze. Nie od dziś wiadomo, że klub z Katalonii jest w fatalnej sytuacji finansowej. Choć według relacji mediów, gdyby Argentyńczyk został w Paris Saint-Germain, również musiałby się liczyć z obniżką zarobków z powodu finansowego fair play, z którym ostatnimi czasy ma problem zespół z Paryża. Paris Saint-Germain to klub, który mimo posiadania największych gwiazd w świecie futbolu swojej drużynie, wciąż nie potrafi wygrać Ligi Mistrzów. Z tego też powodu właściciele poszukują trenera, który byłby w stanie odmienić los, jaki trapi ich klub. Według informacji Mundo Deportivo latem na Parc des Princes ma się pojawić Zinedine Zidane, czyli ekspert od wygrywania Champions League. Aby jednak Francuz poprowadził PSG, właściciele klubu muszą spełnić jego warunek, jakim jest zakontraktowanie Karima Benzemy. Hiszpańscy dziennikarze ujawniają, iż Benzema jest numerem 1 na liście PSG na letnie okienko transferowe, a cała transakcja miałaby wynieść aż 100 milionów euro. Powiedzmy sobie szczerze, w takim wieku płacenie takiej kwoty za zawodnika jest szaleństwem, jednak kto jak nie szejkowie z Kataru mieliby tego dokonać. Choć jest kilku piłkarzy, którzy odchodząc z Realu Madryt nadal prezentowali wysoką formę, to jednak bardzo często po odejściu Santiago Bernabeu zaliczają spory regres. Taki los mógłby również czekać Benzemę, który choć dobrze spisuje się w aktualnym sezonie, to często boryka się z urazami, które wykluczają go z gry. A według Was, co musi się stać, aby Paris Saint-Germain wygrało Ligę Mistrzów? Napiszcie w komentarzach. Arkadiusz Milik od dłuższego czasu nie mógł znaleźć odpowiedniego klubu, w którym miałby zapewnione miejsce. Po perturbacjach w Napoli polski napastnik udał się na wypożyczenie do Olympique Marsylii, a następnie do Juventusu, do którego chciał trafić już po przygodzie w Neapolu. W tamtym okresie było to niemożliwe, bowiem ekipa z Turynu to główny rywal Napoli i działacze nie chcieli dopuścić do sytuacji, w której to jeden z ich piłkarzy zasila szeregi największego wroga. Dziś Milik wciąż przebywa w Juventusie na zasadzie wypożyczenia, jednak wiele wskazuje na to, iż zostanie definitywnie wykupiony. Co ciekawe, mówi się, że linia ataku Juventusu zmieni się przed startem przyszłego sezonu. Klub co prawda wykupił Moise Keana z Evertonu za 28 milionów euro, ale latem może odejść Dusan Vlahović. Serb mógłby zmienić klub nawet za 100 milionów euro, a w gronie zainteresowanych wymienia się m.in. Chelsea, Bayern Monachium, Real Madryt czy też Arsenal. Ostatnio we włoskich mediach pojawiły się informacje o możliwym powrocie Alvaro Moraty, który grał dla Juventusu w latach 2014-2016 i 2020-2022. Co wtedy się stanie z Arkadiuszem Milikiem? Włoski dziennikarz Fabrizio Romano informuje, że przyszłość Milika wkrótce powinna się wyjaśnić. Władze Juventusu spotkają się z agentem Polaka w najbliższych dniach. Wiele wskazuje na to, że Włosi aktywują opcję wykupu w wysokości 7 milionów euro z Olympique Marsylii. Tak skomentował to sam Fabrizio Romano. Milik z chęcią zostanie, ponieważ jest szczęśliwy w Turynie.
To potwierdza informacje włoskich mediów z ostatnich dni. Zdaniem Nicolo Schiry, Milik ma podpisać kontrakt ważny do czerwca 2026 roku, dzięki któremu zarobi 3 miliony euro rocznie. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!